Jeśli Twoje dziecko spotyka się z kolegami ze szkoły online i lub gra z nimi w gry, to mam tu coś, co zostało zaprojektowane z myślą o nich. Zestaw słuchawkowy HyperX Cloud Mini z kablem lub bez. Mają mniejszy rozmiar, pasują do głowy 8-12-latka, a dodatkowa blokada głośności daje pewność, że nie będzie słuchał za głośno. Te bezprzewodowe działają do 25 godzin bez ładowania, te drugie, wiadomo, bez końca. Przemyślana konstrukcja sprawia, że Twoje dziecko bez problemu będzie mogło zrobić sobie przerwę. Mikrofon można schować, a nauszniki się obracają. Zdjęcie ich z uszu i powieszenie na szyi jest mega wygodne. Obydwa zestawy słuchawkowe można bez problemu podłączyć do przeróżnych urządzeń, telefonów, komputerów oraz konsol. Oczywiście odpowiednio wyposażonych w gniazdo typu jack 3,5 mm lub Bluetooth. Pora na jesienny upgrade. Kup zestawy słuchawkowe HyperX na mediaexpert.pl, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.